Siemaneczko, kochane mordeczki, jak to powiada doktor Chris, chciałem się podzielić moimi doświadczeniami ze zmiany paska na alternatorze. Przeciągnęło się, zajęło prawie dwa dni z czekaniem trochę na części, a można było zrobić to w piętnaście minut. Ostatni był zmieniany pięć lat temu. No i tyle z niego zostało. Na szczęście zauważyła żona, to wystawał sobie tak kawałeczek jego tutaj. Więc na szczęście dobrze wjeżdżaliśmy akurat tyłem. I nie stało się to na trasie, ale nauczka jest, żeby zmieniać go tak, myślę, że dwa co trzy lata, jak tak się jeździ. Robię ja tak średnio może z osiem tysięcy na rok, ale wiem, że ludzie, którzy pięćdziesiąt tysięcy robią na pasku, czy tam sześćdziesiąt i nie zmieniają, i trochę trzeba mieć pecha albo szczęście. Nowy założony już jest i od razu naciągacz zmieniłem, więc można go zmienić bez podnoszenia samochodu, ale potrzebne są dwie osoby i klucz siedemnastka, ale ta siedemnastka nie może być szersza tutaj niż czterdzieści dwa milimetry. Wszystko szersze się nie zmieści. Kupiłem, dlaczego zamówiłem sobie specjalistyczny klucz do tego, do ściągania specjalnych pasków i wszystko było w, w porządku. Tyle, że tu nie było siedemnastki, była osiemnastka i inne bajery, ale nie siedemnastka. Więc nie miałem czasu, to kolega wpadł na pomysł, daliśmy tutaj blaszkę z popuszce i zdał egzamin do tego. No, to jest to trzy czwarte i potrzebna też jest przedłużka, bo jednak szczególnie z dołu napinaczy jest bardzo ciężko to e, e, nałożyć. Ten klucz e, był potrzebny, żeby zmienić naciągacz, odkręcić. Najgorzej takie klucze właśnie nie mają wcale numera, nie można powiedzieć, co to za klucz. Więc go zmierzę tak, żeby się zorientować, co to jest, żeby komuś pomóc, jaki komplet kupować. Chodź tu, kluczu. Więc tutaj on ma jakby ile? siedem milimetrów. Więc to jest coś w tym stylu. No jakbyście stary był jeszcze dobry, inaczej działał, ale widać jakby było od nowości, ja przynajmniej go nie wymieniałem, a pięć lat mam auto. Więc mimo, że tutaj nie ma luzów, ale inaczej delikatne i się ładnie nawet kręci, ale warto wymienić. Mi przyszedł bez, nie, nie był zabezpieczony, nie był ściśnięty. Nie, nie. E, ale więc jeżeli się by chcieli go ścisnąć, przyjdzie, trzeba go złożyć, potrzebne jest coś takiego. To nazywa się do Forda. Pewno może, może jakimiś innymi narzędziami, ale to jest takie specjalistyczne. Myślałem na początku, jak to zamówiłem, że będę mógł tym sobie go tutaj naciągnąć, ale to tutaj nie zadziała. To jest tylko po to, żeby złożyć Sobie go w imadle i przygotować i wtedy taki drucik się wkłada i musi być na drugim zamku, bo tu są dwa, dwie opcje, tak? Znaczy na jeden i na dwa. I po prostu jak to zakładaliśmy z kolegą, to on mi naciąg-, ja naciągnąłem kluczem. Najpierw włożyliśmy zawleczkę na pierwszy, gdyż tam jest złożony był, a później jeszcze podkłada się klucz i, i wtedy na drugi. Musi być na drugim, żeby go pasek założyć, inaczej nie, nie da radę. A ten klucz imbus był potrzebny alternator poluzować. Chciałem sobie ułatwić życie albo utrudnić, to e, imbus, żeby alternator u dołu to jest gdzie? To jest dziewiątka, tak? Już ósemka. Żeby alternator tutaj odkręcić śrubę u dołu. A u góry tam jest chyba szesnastka też. Więc trochę to ułatwiło, ale na przyszłość będę pamiętał, że wcale to teoretycznie można by jak samym alternatorem, jak się poluzuje te tutaj dwie śruby na górze i jedną na dole, teoretycznie można by zmienić, ale by trzeba kogoś silnego w łapach, żeby go później popchał, żeby naciągnął napinacz alternatorem. Jak ktoś jest silny, to może by dał radę naciągnąć, wtedy druga osoba wkłada tutaj śrubę i bez bawienia się z napinaczem. <clears throat> Ale dość łatwa sprawa jest, żeby ten pasek zmienić po prostu. Jak ma się taką <clears throat> siedemnastkę z przedłużeniem albo takie rozkładane i która jest właśnie wąska, jak mówię, to nie, nie może być taka szeroka. Też są specjalistyczne, nazywa się te shallow po angielsku klucze. <clears throat> A pasek właśnie za czterdzieści złotych można taki dwanaście zero trzy i podobny jak wpisuje się go tam na Allegro czy eBayu, to chyba ze sto samochodów, silników ma taki pasek. Jest bardzo popularny. I właśnie czemu pasek pęka, jak jeżeli był dobry, to może jeden z powodów być taki, że sprzęgiełko na alternatorze wysiadło, albo na pompie w klimatyzacji sprzęgiełko, albo napinacz. Napinacz, jak widzicie, mój był, jest ok dalej, mimo że go wymieniłem go i tak. Sprawdziłem sprzęgiełko, jak się sprzęgiełko sprawdza, to możecie sobie oglądać inne filmiki, ludzie nagrywali specjalnie, ale ogólnie to sprawa jest, żeby zablokować w jakimś bezpiecznym miejscu śmigiełko albo go, więc najlepiej czymś niemetalowym, z tego względu, że jakbyś niechcący tam uszkodził, mógł, mógł wypychać coś tam w alternator i zejdziesz izolację. Bo to delikatnie tylko, żeby zablokować, żeby sprawdzić, czy to kółeczko będzie się kręciło w jedną stronę, ale w drugą, jedną z oporem, a w drugą wcale nie. Ale oczywiście no musi pasek zdjęty, teraz tego nie sprawdzisz, dopiero jak jest, jak zdejmujesz pasek, to warto poświęcić parę minut i sobie to sprawdzić, takiego patykolca przy, przyatakować, albo plastikowe jakąś rurkę, słomkę. No ale sprawdziłem właśnie moją alternator i klimkę i nie blokują. W tym silniku W tym silniku y, wspomaganie jest, wiadomo, elektryczne, więc go nie ma. Jak patrzyłem y, paski, to są trochę dłuższe. Widocznie jeszcze Mondeo, niektóre były nawet z tego roku ponoć, które miały jeszcze tutaj pompę wspomagania. Wtedy on był trochę inna, inaczej założony. A dwa, to jeszcze jak ten pasek jest założony, tak można na początku próbowałem go inaczej założyć, że na ten e, napinacz, bo można go tak naprawdę w dwie strony założyć. No, ale wtedy on jest lekko za długi. No ale to... Jak zdejmujecie, to widzicie, jak był zrobiony. Zrobić sobie zdjęcie albo taki filmik zaglądać i wtedy jest przypomnienie, jak go nałożyć. A tu jeszcze na szybko mój super kondensator, który dałem tam trzysta złotych kosztował, ale się sprawdził kilka razy, bo akumulator Paty miał już, mam woltomierz w środku, miał e, jedenaście i pół wolta, ledwo kręcił, ale zapalił, bo e, kondensator wiadomo ci nie podwyższy napięcia, ale będzie miał dać ci duży zastrzyk prądu, więc e, na rozruch takiego diesla jest idealnie, więc sobie polecam. A nawet autko będzie się zmieniało, to można sobie go wyciągnąć, dać do innego autka. Więc jaki fajny. Ja w, no i tu w Galaxy się akurat zmieścił elegancko. O, polecam. Mam nadzieję, że pomogło. Dajcie znać. Pozdrawiam. Hejo.